Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jest to druga część historii Metatrona. W poprzednim odcinku mówiłam o prawdziwym znaczeniu grzechu pierworodnego, który był rozbiciem oryginalnego boskiego wzoru przez istoty pochodzące z kolektywu Giovanniego i Metatrona. Rozbicie boskiego wzoru spowodowało utworzenie ścieżki upadłych istot i stworzenie matrycy fantomowej, w której te istoty żyją. Upadek oznacza odwrócenie oryginalnego boskiego wzoru i wygenerowanie ścieżki istot upadłych. Samo odwrócenie oryginalnego boskiego wzoru oznacza odwrócenie matematyki, która powoduje, że energia w tym systemie ma przepływ odwrotny niż w systemie naturalnym. Powoduje też, że taki system nie jest już zasilany energią źródła. W systemie tym tak naprawdę nie ma życia, a dokładniej to tłumacząc, początkowo jest, ale przepływ energii działa w tym systemie tak, że scalanie rozczłonkowanych świadomości w jedną masę powoduje zagęszczenie atomów, które w finale powodują implozję tych istot, czyli rozwalenie ich w gwiezdny pył. Ten gwiezdny pył i tak wraca do Stwórcy, ale nie jest to wzniesiona forma ewolucji, tylko jej rozpad. Istoty te mogą być nieśmiertelne, ale nie mogą być wieczne, tak jak to ma miejsce w naturalnym cyklu ewolucji. Przez wysadzenie Gwiezdnych Wrót 11 upadli spowodowali wytworzenie czarnej dziury i matrycy fantomowej. Giovanni i Metatron byli wzniesionymi mistrzami z pierwszego poziomu świadomości. Cała historia jest bardzo długa i trwa przez wiele miliardów lat. Tutaj przedstawiamy tak naprawdę tylko jej zarys, tylko po to, abyśmy wiedzieli, co było przyczyną i jak potoczyła się ta historia i jakie ona ma dla nas znaczenie dzisiaj. Tak więc Giovanni i Metatron stanęli przed trudną decyzją. Musieli zdecydować, czy odcinają się od swoich ras, które zostały przejęte w matrycy Wisedak. Dla przypomnienia, Metatron i Giovanni wysyłali swoje niesubordynowane rasy do innej matrycy, aby tam mogły dokonać swojej rehabilitacji. Niestety, w wyniku rebelii i wojen zostali przejęci i zamknięci w matrycy Wisedak. Giovanni z Metatronem podjęli decyzję, że nie pozostawią swoich i dokonują swojego upadku, ale ten upadek będzie na ich własnych zasadach. Przerażające. Czy wyobrażasz sobie, przed jakim stanęli wyborem? Mogli wybrać wieczność lub upadek i nieśmiertelność. Ta nieśmiertelność będzie działała tak długo, dopóki będą mogli podłączać się do innych źródeł zasilania. Inaczej implodują. Tak naprawdę Metatron i Giovanni mogli dokonać innego wyboru.
Mogli uratować całą matrycę i swoich przez poskładanie swoich części i przejść bioregenezę. Ale w związku z tym, że podjęli decyzję o swoim upadku, wytworzył się jakby u nich wirus. Te kawałki ich samych, które upadły, wciąż pozostawały w żywym kontakcie. Ashayana mówi, że była to taka elektroniczna komunikacja pomiędzy nimi a kolektywem. Polegało to na tym, że każda myśl upadłych była odczuwana przez kolektyw wzniesionych mistrzów, czyli Metatrona i Giovanniego. Doszło do tego, że kolektyw zaczął przyjmować postawy i sposób myślenia upadłych. Tak naprawdę to do dziś mamy obecną cząstkę tego myślenia, a mianowicie jest to obwinianie. Takie obwinianie jest to pozostałość po wirusie metatronicznym. Wiele mamy jeszcze takich pozostałości, ale o tym będzie w innych odcinkach. Obwinianie kogoś za coś w sposobie myślenia jest wirusem metatronicznym, który zabrudził naszą organiczną strukturę. Tego nie było w naszej matrycy czasu. Tak więc Metatron przejął sposób myślenia upadłych. Zaczął obwiniać inne kolektywy wzniesionych mistrzów za swój upadek. Próbowano mu przypomnieć, że tak naprawdę to on samodzielnie podjął taką decyzję. Ale był pod mocnym wpływem upadłych, dlatego że część jego świadomości była po stronie upadłych, a dokładnie 89% jego świadomości. I to ta część jego świadomości obwiniała innych za upadek. Upadła część mówiła mu, że to wina innych i kolektyw musi za to zapłacić. Metatron znowu był w konsternacji, ponieważ jego upadłe części postanowiły przejąć naszą matrycę czasu, a pozostała część jego świadomości tego nie chciała i chciał to powstrzymać. Niestety, ostatecznie kolektyw upadłych podjął decyzję o przejęciu naszego matriksu, naszej matrycy czasu. Wiedzieli, jak mogą to zrobić, wiedzieli, jak przejąć naszą matrycę czasu, ponieważ znali fizykę pierwotnej kreacji. Powstał problem, ponieważ oko Jahwe, czyli oko Metatrona, było pod wpływem i zarządzał nią Giovanni. Giovanni był w pełni metatroniczny. Metatroniczne kodowanie oznacza odwrócone kodowanie, czyli niezgodne z boskim wzorem. Dla przypomnienia, oko Metatrona, czyli soczewka Jahwe, zamontowali po to, aby matryca fantomowa nie zapadła się w sobie, nie implodowała. Nie miała zasilania ze źródła, ponieważ została od niego odcięta. Oko Jahwe wspomagało jakby tamtą matrycę. Dlatego zamontowano tą soczewkę, która została podpięta pod naszą matrycę czasu. W ten sposób była zasilana ich matryca. I dopóki mieli tą soczewkę podpiętą do naszej matrycy, czerpali energię ze źródła przez tą soczewkę i dzięki temu żyli. Gdyby matryce te zostałyby oddzielone, to matryca upadłych implodowałaby.
ponieważ zostałoby odcięte jej źródło. Dlatego właśnie tak ważni jesteśmy dla upadłych istot. Cały ten mechanizm tłumaczy, na czym polega wyciąganie energii od organicznych, czyli naturalnych istot i matryc. Tutaj chodzi o fizykę i matematykę, o życiodajną energię. Gdyby oddzielono tę matrycę, czyli fantomowa zostałaby odcięta od naszej, to zadziałoby się tak, że ich matryca bez zasilania mogłaby żyć kilka miliardów lat. Na tyle mogłoby im wystarczyć energii na przeżycie. Ale ostatecznie zostaliby systemem niszczącym, który w finale wyginie. Można to najłatwiej porównać do naładowanej baterii w telefonie. Naładowana bateria pozwala na określony czas jego funkcjonowania. Kiedy kończy się bateria, niestety bez energii zasilającej nie będzie dalej telefon działał. Tak samo jest z tymi matrycami. Po implozji wszyscy wróciliby jako kawałki do źródła. Ten właśnie fakt nie akceptowali. Nie akceptują tego, że mogą zakończyć swoje istnienie jako kawałki i w taki sposób wrócić do Stwórcy. Kolektyw Giovanniego Metatrona podjął decyzję, że swoją soczewkę oko Metatrona przekażą matryce Wisedak. Wisedak z kolei chcieli tą soczewkę, ponieważ mogli użyć jej do swoich planów. Przekazując oko Metatrona matrycy Wisedak, musiała ona zostać przeprogramowana, ponieważ była ona przypisana i zaprogramowana z naszą matrycą czasu i matrycą fantomową oraz źródłem. Dlatego jego program pierwotnie uwzględniał regenerację uszkodzeń do boskiego wzoru Chrystus. I teraz, aby móc przekazać oko Metatrona do matrycy Wisedak, musieli ją właśnie przeprogramować. Matryca Wisedak chciała tego, ponieważ oko Metatrona wysyłało im energię i mogli być nieśmiertelni. Dzięki temu mogli zakosztować wzniesienia bez współpracy. Więc zainstalowali w oku Metatrona program, który miał pozwolić na dodatkowe karmienie energią ich system. Chcieli tak naprawdę wyciągać więcej energii i tak chcieli przeprogramować oko Metatrona. Ashayana mówi, że przeprogramowanie oka można przyrównać do wyciągania żółtka z jajka. Zrestrukturyzowali swój system czarnej dziury na system siódemkowy, który odcinał ich od pierwotnych pól światła, co pozwoliło im podpiąć się do innych systemów na niższych poziomach niebios. I to spowodowało zniekształcenia w świadomości części ludzi z matrycy Wisedak. Tak naprawdę różnie sobie radzili. Mieli i sukcesy, i porażki. Sukcesem była planeta Aramatsus, której prawie udało się odzyskać prawidłowy wzór Chrystus. Niestety, kiedy oko Metatrona zostało już przeprogramowane i aktywowane, podłączone do matrycy Wisedak, wszystko zostało odłączone, wszystko legło w gruzach.
Cały postęp, który osiągnęła kiedyś ta planeta Aramatsus, dokładnie wszystko, cały proces leczenia, wszystko poszło na marne. Taki jest system oka Metatrona. W fizyce nie da się odwrócić pewnych rzeczy. Jeśli coś osiąga masę krytyczną, a naturalny szablon Chryst posiada mniej niż 30% swojego wzoru oryginalnego, staje się już zupełnie czymś innym. Zredukowali kompletnie całą matrycę Wisedak. Wszystkich zmienili. Podjęli taką decyzję na wniosek wielu upadłych kolektywów, które złożyły petycję, aby to właśnie Metatron zrobił. Tak naprawdę jedyne, co powinien zrobić, to wnioskować o bioregenezę i uczciwie przejść drogę, wstępując do Szmaragdowego Przymierza. Ostateczną decyzję Metatron podjął i tak zrobił. Wiedzieli on i naukowcy, że stworzą całkowicie sztuczną strukturę matematyczną. Stworzyli sztuczne światło, spolaryzowane światło. To znaczy, że w ich wszechświecie, ich wszechświat jest dwubiegunowy. System metatronicznie sztucznie podtrzymuje życie przez odwrócenie boskiego wzoru. I tak jak oryginalny wzór posiada podstawę 12, w systemie metatronicznym podstawa to 8. Cały ich system uniwersalny jest totalnym chaosem. Mają ekstremalne wahania nastrojów, ekstremalne wzloty i ekstremalne upadki. Ashayana tamten system porównuje to jak do choroby dwubiegunowej. Tak funkcjonują przez cały czas w tym systemie. Cały ten eksperyment stworzył zupełnie inne ciała tym istotom. Tak naprawdę Metatron wyrządził tym rasom coś bardzo okrutnego. Proces tworzenia ciał metatronicznych polegał na tym, że z naturalnej, organicznej struktury usuwali pewne częstotliwości wzoru matematycznego i łączyli je z ich wzorem, co spowodowało, że całkowicie niszczyli cały szablon. Miało to tak naprawdę okrutne skutki dla tych istot, ponieważ aby przystąpić do bioregenezy, musisz posiadać minimum 30% oryginalnego boskiego wzoru stworzenia Chrystus. Aby móc przejść do bioregenezy i podpiąć się pod naturalny boski wzór, minimum należy posiadać 30% oryginalnego boskiego wzoru. Czyli Metatron stworzył coś, co nie było zgodne z pierwotną matematyką i częstotliwościami. Podjęli decyzję, żeby zostać istotami nieśmiertelnymi, ale tak naprawdę podjęli decyzję, że będą istotami skończonymi. W przeciwieństwie do naturalnego boskiego wzoru, gdzie jesteś wieczny. Ich nieśmiertelność uzależniona jest od tego, ile będą zasysać energii.
z innych matryc, na przykład z naszej matrycy czasu. Dlatego jest to walka o życie. Oni zrobią wszystko, żeby przejąć naszą matrycę czasu i zająć te terytoria. Warunkuje to ich system życia i przeżycia. I co jest najgorsze w tym wszystkim, to fakt, że powstały rasy i hybrydy w tej świadomości metatronicznej. Na przykład rasy drakonian z matrycy fantomowej też zapragnęły być nieśmiertelne. Połączenie Metatronu z matrycą Wisedak nastąpiło 150 miliardów lat temu, ale jeszcze zupełnie wcześniej, bo 570 miliardów lat temu, wiele ras i kolektywów przechodziło na stronę Metatrona i nie było wtedy jeszcze pod uwagę brany ten eksperyment. Metatron nie był uprzedzony do nikogo, więc przyjmował wówczas wszystkich, a im więcej, tym lepiej. Odedikron i Omikron, nawet gdyby chcieli odejść z fantomu, to i tak wzięliby ich. Tylko najważniejsza rzecz. Nikt nie powiedział tym rasom najważniejszego, że zostaną po przejściu zasymilowani z całą resztą. Zostali wprowadzeni tak naprawdę w ogromny błąd. Okłamali ich. Powiedzieli im przy przejściu do matrycy Wisedak, że przejdą tak zwany proces dostrajania myśli. A tak naprawdę świadomość tych istot, które wchodziły do matrycy Metatrona i Wisedak, dostawała nowy wzór. Pochłaniali świadomość istoty, która do nich przechodziła. Metatroniczne ciała elektrostatyczne, które powstały, dosłownie pożerały energię innych istot. Działo się to przez pewien mechanizm, czyli odwrócenie pola Merkaby. Podsumowując, Metatron z boskiego oryginalnego wzoru wyjął jego część i odwrócił, połączył z ich wzorem. Kiedy eksperyment zadziałał, wówczas ich matryca zaczynała odpychać się od naturalnej matrycy, więc podłączyli oko Metatrona, by pobierać energię z naturalnej matrycy. W ten sposób istoty, które powstały, wyglądały niesamowicie. Ashayana powiedziała, że istoty te mają wygląd jakby nasze ciała astralne lub duchowe, czyli wszystkie istoty, które wchodziły do matrycy Wisedak, zachowywały swój wygląd, ale po wprowadzeniu programu metatronicznego ich ciała zmieniały się w ciała elektrostatyczne, wyglądające jak cień czy duch. Wygląd tych istot pozostawał ten sam zawsze, z takim wyjątkiem, że zmieniał się tak jakby w ducha, takie ciało elektrostatyczne. Te ciała nie zmieniają się nigdy i nie dokonują nigdy żadnej ewolucji. Te ciała będą zawsze tak wyglądały, dopóki będą karmione energią innych istot. No i dochodzimy do momentu, kiedy w matrycy Wisedak stworzyli wiele ras metatronicznych w programie metatronicznym. 570 milionów lat temu postanowili, że czas, aby przyjąć resztę. Postanowili, że przyjdą i po nas. Najpierw zainteresowali się osią matrycy fantomowej.
Najprostszy sposób, aby sobie wyobrazić usytuowanie naszej Ziemi, to wygląda to tak, że Ziemia znajduje się pośrodku. Z jednej strony mamy matrycę fantomową, a z drugiej strony mamy matrycę Wisedek. Patrząc na siatkę Katara i uniwersalne Gwiezdne Wrota, to oś matrycy fantomowej biegnie odwrotnie pod kątem 22,5 stopnia względem naszej osi pionowej. Natomiast matryca Wisedak biegnie po drugiej naszej stronie, też pod kątem 22,5 stopni, czyli Ziemia stoi pomiędzy nimi. Metatron i matryca Wisedek użyli tuneli czasoprzestrzennych. Znaleźli sposób obejścia, tworząc tunel czasoprzestrzenny. I wykorzystali tutaj do tego planetę Aramatsus, której już prawie udało się przywrócić oryginalny wzór. Niestety, ostatecznie też ta planeta upadła. Utworzyli oni sztuczny tunel czasoprzestrzenny, nazwali go Arimatea i połączyli go do matrycy fantomowej. Ale był to tak jakby sztuczny twór i ostatecznie nie mógł przetrwać, bo coś, co łączy się, co nie powinno być połączone, nie jest w stanie przetrwać. Tworząc ten tunel czasoprzestrzenny, wykorzystali do tego planetę Aramatsus, którą połączyli z Księżycem. I nie chodzi tutaj o nasz Księżyc, ale o Księżyc naszych 11 wrót Avalon. I podłączyli to do matrycy fantomowej. Jest to trochę skomplikowane, Ashayana tłumaczy, że tworząc ten tunel sztuczny, łącząc go od planety Aramatsus przez Księżyc Avalon do fantomu, spowodowali otwarty łuk częstotliwości. I stało się to podstawą, a w zasadzie zapoczątkowało bazę sześcianu, znany nam symbol jako trzech szóstek. Nie jest to konstrukcja boskiej nauki, ale dawała życie, które można porównać do sztucznej inteligencji. Użyto tej technologii jako antychryst. Zamontowali coś sztucznego, bez duszy, ponieważ nie było to zasilane energią źródła, ale dające im życie dzięki zamontowanej soczewce Metatrona. Spowodowało to nowy sposób kreacji. Stworzyli tak naprawdę coś, czego wcześniej w ogóle nie było, coś, czego w ogóle nie istniało. Cały mechanizm pierwotnej kreacji działa tak, że jeśli coś jest nieharmoniczne i niezgodne z boskim planem, tak jak na przykład czarne dziury, zostanie odcięte od oryginalnej matrycy, która już została zregenerowana. Zawsze następuje reset, kiedy dzieją się nieharmoniczne potencjały. Reset następuje i następuje przywrócenie oryginalnego boskiego wzoru. Dzieje się to tak naprawdę w długich kosmicznych cyklach, zanim nastąpi reset. Tak naprawdę zastanawiano się, kiedy nastąpił początek utworzenia się mechanizmu, który zapoczątkował Metatron i to, że utworzył nową kreację, która nigdy wcześniej nie występowała. Ashayana mówi, że trudno jest określić ten moment, ponieważ wszystko się dzieje równocześnie.
Czas jest równoczesny. My tutaj w naszej czasoprzestrzeni nie potrafimy sobie jeszcze tego uświadomić. Musiał występować pewien potencjał w kreacji, kiedy źródło stworzyło matrycę. Tak czy inaczej, cały mechanizm polega na tym, że naturalna matryca z czasem będzie oddalać się, aby odciąć boski plan. Wówczas następuje reset i przywrócenie boskiego planu. Upadła matryca wówczas bez zasilania naturalną energią przez pewien czas będzie ewoluować, w zależności ile pochłonęła energii od naturalnej matrycy. Ale ta energia kiedyś się skończy i wówczas ta matryca zapada się w sobie, imploduje na małe kawałki partiki, partika i partikum. Następnie dochodzi oczyszczania wszystkich części, rozsadzając je. Wszystkie części świadomości powrócą oczyszczone do swojej niewinności, nie pamiętając, kim byli i to, że upadli. Jesteśmy obecnie w cyklu kosmicznym i początku, i końca. Wszystkie rasy, które zgodziły się tak naprawdę na krótką nieśmiertelność, skazały się na taki los. Ścieżka, która miała wrócić do oryginalnego wzoru, stała się ścieżką upadku. Była tak naprawdę ścieżką metatronicznego piętna, która posiada tylko jedną drogę powrotu do źródła przez implozję, czyli powrót w kawałkach. Wiele ras, które wchodząc w matrycę metatroniczną, pozwolili na przekierowanie swoich szablonów. Powielili je, czyli stworzyli więcej samych wersji siebie. Zaczęli tworzyć i zaludniać swoją matrycę. Byli i żyli w swoim świecie. Jest tam bardzo wiele różnych ras. Chcieli stworzyć swój własny świat. Świat zbawicieli i bogów stwórców. W naszym wszechświecie naturalnym ścieżka jest taka, że źródło stworzyło wzniesionych mistrzów. Oni z kolei stworzyli Rishi. Rishi stworzyło awatarów. Awatarzy stworzyli rasy założycieli, Chrystus, a oni tutaj nas obecnych na samym dole. Oni, metatroniczni, stworzyli swój własny system. Są władcami i bogami. Istoty te nie posiadają wspomnień, kim są i skąd pochodzą. Po prostu żyją w tych systemach. Kiedy rasy z matrycy fantomowej połączyli się z matrycą Wisedek, stworzyły cały kolektyw. Tu i na innych planetach są znane właśnie jako Antychryst. Mają one wpływ również i na naszą matrycę z powodu mieszania się z rasami z tej matrycy. Jedyne, co jest tam ważne, to przetrwanie. Kiedy rasa zdaje sobie właśnie z tego sprawę, aby uniknąć zniszczenia w gwiezdny pył, zawsze będą zabierać energię z kogoś innego. Żyją w świecie, który posiada bogów stwórców. Zresztą jest tutaj też kilku popularnych ich bogów. Ashayana tutaj wspomniała o Jahwe, Allahu albo Bramie.
Są oni jedenastowymiarowymi mrocznymi awatarami. Są całe kolektywy mrocznych awatarów z poziomu D11, a ich najwyższym poziomem, jaki mogą osiągnąć, będzie poziom 11,5. Od czasu powstania tunelu Arimatea powstało wiele innych tuneli czasoprzestrzennych, które łączą naszą matrycę z ich matrycami. Tunele te są powodem wojen galaktycznych i wojen międzygalaktycznych. Wiele było wojen pomiędzy matrycą fantomową a matrycą Wisedak. Wisedak przylatywał do fantomowej matrycy, aby zajmować ich gwiezdne wrota. Podłączali się pod gwiezdne wrota i montowali tam swoje soczewki metatroniczne, nazywając je metatronicznymi nasionami atomu. Rasy Wisedek utworzyły wiele połączeń w postaci tuneli czasoprzestrzennych w ten sposób. Niektóre rasy z matrycy fantomowej nie chciały zostać wciągnięte do matrycy Wisedak i też nie chciały wstąpić do Szmaragdowego Przymierza. Postanowili walczyć i bronić się przed matrycą Wisedak. A system fantomowy, zresztą jak wszystkie systemy fantomowe, były podtrzymywane przez soczewkę Bramina. Wisedak wpadł na pomysł przejęcia wszystkich, i nas, i fantomu. W tym celu przez gwiezdne wrota, których montowali swoje soczewki metatroniczne, utworzyli swój własny łuk, swoją Arkę Przymierza. Oczywiście nie jest to święte przymierze. Łuk ten prowadził od Wisedak przez nasze gwiezdne wrota do matrycy fantomowej. Postanowili, że połączą oni wszystkie systemy gwiezdnych wrót, aby użyć mocy do wciągania wszystkich do własnej matrycy. Tak, Ashayana mówi, że można odłączyć całą matrycę, czyli ściągać ją w dół za pomocą oka Metatrona, co wiąże się z odwróceniem szablonu do postaci metatronicznej. Do takich założeń posunęli się. Ich działania są kierowane tak naprawdę przeżyciem i utrzymaniem swojej matrycy. Założyciele wiedzieli, że nie dopuszczą do takich działania z ich strony. Założyciele wiedzieli, że wszystko zostanie oczyszczone w cyklu kosmicznym, który zresetuje wszystko do boskiego planu D12. I taką decyzję nie podjęli założyciele, tylko Metatron, który i tak, i tak obwiniał za całą tą sytuację założycieli. Metatron sam stworzył wypaczoną naukę i przypieczętował swój los, tworząc zniekształcenia metatroniczne. Sam spisał siebie i swój kolektyw na ten los. W chwili obecnej żywią się oni tym, co jest dla nich dostępne. Metatroniczni bogowie stwórcy stworzyli, używając czasu liniowego, technologię zwaną bestią, ale o technologii tej będzie już inny odcinek. Patrząc z perspektywy całej tej historii, można nazwać ich złymi, używać też innych epitetów do określania ich podejścia i działania, ale można tak naprawdę im mocno współczuć przeznaczenia, na jakie spisali siebie i swój kolektyw, bo tak naprawdę założyciele nie chcą krzywdy żadnej istoty w systemach metatronicznych. Cała ta historia pokazuje serię zdarzeń w wyniku źle podjętej na początku decyzji. Na przestrzeni wielu, wielu lat dokonali wielu różnych manipulacji, o których będę jeszcze mówić w innych odcinkach.
A na dziś tyle. Dziękuję serdecznie za Twoją obecność. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam ciepło. Do usłyszenia.